złożonej przez pewnego dziennikarza, zainspirowanego historią opowiedzianą ponad dekadę temu. Historia ta zaprowadziła go do Efezu w Turcji, do domu Marii Panny, miejsca, gdzie Matka Boska spędziła ostatnie dni swojego życia. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku dwaj francuscy księża, kierowani jedynie wizjami Anny Katarzyny Emmerich, niemieckiej zakonnicy, która nigdy nie postawiła stopy w Efezie, odnaleźli ruiny domu Marii Panny. To niesamowite odkrycie Kościół uznał za sanktuarium maryjne. To święte miejsce odwiedziły miliony osób, w tym trzej papieże. Nie trudno zrozumieć dlaczego. W tym zakątku gór z widokiem na morze i ruiny Efezu człowiek czuje się jak w niebie. Tu w cieniu drzewa figowego można rozważać o wierze, historii i tajemnicy otaczającej to miejsce. Czy może być lepsze miejsce na ostatni sen Maryi tak blisko nieba? Tak jak święty Jan przyprowadził Marię do Efezu, tak samo tutaj jej syn Jezus zabrał ją.